Proszę Państwa, znajdujemy się w newralgicznym punkcie, czyli na zakręcie ulicy Kwiatowej. Tutaj przed nami mamy takie oto płyty i to jest ten łącznik między Muniną a Tuczempami. Tak to wygląda. Rondo miało rozwiązać problemy mieszkańców. Oczywiście mieszkańców miasta Jarosławia na pewno rondo problemy rozwiąże, natomiast nasz problem rozwiązałby rondo znajdujące się pod dwoma wiaduktami lub lewoskręt. W tej chwili brak tego wjazdu spowodował, że pomimo otwarcia łącznika na Hucie, naszą drogą wewnętrzną osiedlową przejeżdżają wszystkie samochody po tak oto wyglądającej drodze żelbetonowej. Proszę spojrzeć właśnie, że ta droga nie nadaje się w ogóle do ruchu, jednak działania wójta gminy Jarosław, który przez pół roku nie słucha naszych głosów, powoduje to, że nie jesteśmy w stanie na razie nic zrobić, ale myślę, że sprawa oprze się o instytucję gdzieś wyżej i ktoś zareaguje wreszcie, bo to jest po prostu nienormalne. W związku z tym tutaj taki transparent, który mówi faktycznie o postawie gminy, która tak naprawdę nie chce pomóc swoim mieszkańcom w sytuacji, gdzie ich życie i mienie jest marnowane i zagrożone.